Jeśli twoja zmywarka nie grzeje wody, to znak, że coś poszło nie tak. Ale nie martw się, ten problem jest dość powszechny i często można go rozwiązać samodzielnie. W większości przypadków, jeśli zmywarka nie grzeje wody, przyczyna tkwi w kilku podstawowych elementach, które możemy razem sprawdzić, zanim zdecydujesz się na wezwanie serwisu. Pierwszym krokiem jest zrozumienie, jak działa system podgrzewania wody w zmywarce. Zmywarki są zaprojektowane tak, by podgrzewać wodę do odpowiedniej temperatury, co pomaga dokładnie usunąć tłuszcz i resztki jedzenia z naczyń. Jeśli zmywarka nie grzeje wody, jej efektywność znacząco spada i naczynia mogą wychodzić zmyte niedokładnie, z zaciekami lub resztkami jedzenia. Warto więc zacząć od najprostszych elementów. Po pierwsze, sprawdź, czy na pewno woda jest dostarczana do urządzenia z odpowiednią temperaturą. Choć zmywarki mają własny system grzewczy, zdarza się, że niska temperatura wody dopływającej z sieci może wpływać na skuteczność podgrzewania. Jeśli jednak masz pewność, że to nie jest przyczyną, kolejnym krokiem jest sprawdzenie elementu grzewczego, czyli grzałki. Grzałka jest kluczowa w procesie podgrzewania wody i jeśli ulegnie uszkodzeniu, zmywarka nie grzeje wody. Możesz ją zlokalizować, zaglądając do wnętrza urządzenia. Uważaj jednak, jeśli nie masz doświadczenia, możesz odczuć opór przy demontażu grzałki. Uszkodzona grzałka będzie wymagać wymiany, a na rynku dostępne są różne zamienniki pasujące do większości modeli zmywarek. Kolejnym krokiem, jeśli grzałka jest w porządku, będzie sprawdzenie termostatu. Termostat reguluje temperaturę wody w zmywarce. Jeśli ulegnie uszkodzeniu lub jest niedokładny, może powodować, że zmywarka nie grzeje wody do odpowiedniego poziomu. Termostat może wymagać kalibracji lub wymiany. Jest to komponent, który zwykle można zamówić, a jego wymiana nie jest zbyt skomplikowana, choć czasem warto zlecić ją fachowcowi. Jeśli natomiast grzałka i termostat działają poprawnie, a mimo to zmywarka nie grzeje wody, problem może leżeć w programatorze lub module sterującym. Programator odpowiada za sekwencję zadań wykonywanych przez zmywarkę i kontroluje, kiedy grzałka powinna się włączyć. Usterka modułu sterującego może sprawić, że grzałka nie dostanie sygnału do podgrzania wody. Naprawa modułu to już bardziej zaawansowana sprawa i tutaj raczej konieczna będzie pomoc serwisanta, ponieważ wymaga to narzędzi diagnostycznych i specjalistycznej wiedzy. Na koniec warto również pamiętać, że regularne czyszczenie zmywarki może zapobiec problemom z podgrzewaniem wody. Kamień oraz osady z detergentów mogą obniżać wydajność urządzenia, co może sprawić wrażenie, że zmywarka nie grzeje wody, choć w rzeczywistości po prostu proces grzewczy jest mniej efektywny. Co kilka miesięcy zastosuj specjalne środki do czyszczenia zmywarek, które pomogą usunąć kamień i resztki detergentów.